No, taki jest niebieski wymiennik, zabezpieczony antykorozyjnie. Zawiasy do podniesienia klapy. Przyłącze wodne, zabezpieczone tutaj izolacja grubą tą izolacją, że to się nic nie powinno dziać. Akurat mamy cali ćwierć tutaj przyłącze, dobrze pamiętam. Stópki. Nie wiem, czy widać, ale to jest antywibracyjne stópki gumowe. Pięknie polakierowane, zobaczcie, jak to ładnie jest wykonane. Otwarta jest tutaj, no bo pokazujemy, jak to na targach można zobaczyć, to jak to wygląda. Sprężarka Copelanda. To jest dobry sprzęcik. Wszystko ładnie pozaizolowane. O, gruba ocieplina. O, proszę bardzo, jak to wszystko ładnie jest poizolowane. Sprężarka również na gumach antywibracyjnych.
Tutaj na potrzeby pokazania rozkręciłem już tą pompę, więc pokażę, jak się ją otwiera. Mam tutaj już ją poluzowaną. Rozkręciłem tak na sprawy takie techniczne, żeby można było ją tutaj pokazać. Proszę zobaczyć, jak się fajnie otwiera. Wiadomo, użytkownik tego nie otwiera, ale chciałem pokazać, jak wygląda automatyka w tej pompie z wszystkimi zabezpieczeniami. To jest to automatyka firmy Tech. Jest tutaj również włożony licznik prądu. Pompa jest oczywiście trzyfazowa, więc tutaj naprawdę sprzęt jest fajnie wykonany. Proszę sobie na to zobaczyć, oglądnąć. Ta obudowa również od góry tutaj jest pięknie ocieplona, więc żadne warunki atmosferyczne nie są straszne do tej pompy. Daje sobie radę naprawdę w trudnych warunkach. Może ona pracować nawet do minus 25 stopni. Waga tej pompy to jest akurat 15 kW, to jest 210 kg. Jest to dosyć duży, jak widzicie, gabaryt pompy, bo z tyłu mamy parownik. Chciałem również pokazać, jak wygląda środek, tam gdzie jest sprężarka. To jest teraz poluzowane, otwarte, ale normalnie w normalnym trybie jest to wszystko pozakręcane. Więc ja tutaj już mam przygotowane, zdejmę sobie obudowę, te wszystkie części ozdobnej. O. Przy okazji, jak już ściągam tą obudowę, to też warto zwrócić uwagę, to co jest ważne, czyli mamy ocieplenie również od środka. To jest izolacja gruba, która zabezpiecza urządzenie na warunki atmosferyczne, jak i dźwięk. Bardzo, bardzo ważna rzecz w tych zwykłych urządzeniach często niespotykana. Również tu w środku chciałem pokazać, jak jest wszystko pięknie ocieplone. Gruba izolacja. Tutaj również i na sprężarkę, i na wymienniku, i na parowniku, i na tych rurach gazowych. Naprawdę jest to fajnie zrobione. Jest to super dopieszczone. Dzięki temu, że ten gabaryt pompy jest duży, to dla nas też jest fajnie, bo ona ma tutaj sporo miejsca serwisowego, gdyby coś się działo. Tutaj ta sprężarka, jak widać, oprócz tego, że mamy gumy izolacyjne, na których stoi pompa, do tego jeszcze mamy gumy antywibracyjne, które są pod sprężarką, więc zarówno i sprężarka, jak i pompa ma zabezpieczenie, żeby te wszystkie drgania nie przechodziły na grunt, a potem na budynek. Fajnie to jest wykonane. Zobaczcie, jak pięknie wygląda maskownica do wentylatora, który się akurat w tym momencie kręci, bo stoimy na dworzu i tutaj widać po prostu, jak przedmuchuje powietrze, które z pola i z tego miejsca, w którym jesteśmy na Święcie Śliwki. Zobaczcie, jak to jest pięknie wykonane, jak to jest wszystko ładnie dopasowane. Niektórzy zwracają uwagę na to, jak to ma wyglądać, inni mniej. Ja uważam, że jeżeli bierzemy dobrą pompę, która kosztuje swoje pieniądze, no to jeżeli to ma stać przed budynkiem, to dla mnie nie jest bez znaczenia, czy to jest dobrze wykonane, czy to jest fajnie wylakierowane, czy to jest dobrze zabezpieczone termicznie, czy to jest dobrze zabezpieczone, żeby nie rdzewiało, czy to jest urządzenie, które jest ciche. I tak, jak tu spojrzę sobie w katalog, czyli wagę powtórzę, dobrze, 210 kg, to jest 15-kilowatowa pompa. Ja sobie stanę na tej palecie, żeby zobaczyć, jaka jest jej wysokość. Ona ma 210 kg wagi, ma, przyłączę cali 1/4, a ten dźwięk, o którym mówiłem, z 44 do 68 decybeli ta pompa generuje. Więc nie jest to głośna pompa. Wydaje mi się, że tu jest zresztą kilka filmików w internecie, może znajdziecie, w których stoją ludzie przed pompami i nagrywają, jak ta pompa, jaki dźwięk wydobywa. No ja myślę, że jeżeli komuś zależy na dobrej jakości, na dobrych parametrach pracy, to na porządnej marce z dobrą historią, z serwisem, no to Kołton to jest to rozwiązanie, którego na pewno bym się zainteresował. Zachęcamy do zakupów tych urządzeń, do serwisu, możemy w tym temacie pomóc, zarówno tutaj u nas w Kujawsko-Pomorskim koło Bydgoszczy, w Osielsku, w całym regionie naszym, jak i na terenie całej Polski, bo mamy tych instalatorów, tak jak już nieraz mówiłem, w terenie całej Polski, więc myślę, że jeśli się odezwiecie, to spróbujemy Wam pomóc i takie urządzenie, czy jakieś inne dobrać, założyć, wyserwisować. Będziemy polecać te nasze polskie produkty, bo to fajnie naprawdę chodzi. Warto o tym powiedzieć, bo jeszcze o tym nie powiedziałem, że ta pompa jest na czynniku R290, czyli propan, czyli to jest to najnowsze dziecko, najnowsza technologia, które idziemy w rynku, czyli to są te gazy, gazy naturalne. Sprężarką w tym wypadku jesteśmy tutaj, co w tym modelu jest to sprężarką tak zwana on-offowa, czyli włącza się, pracuje od razu na 100% mocy, potem się wyłącza. Jej moc maksymalną można zmniejszyć na przykład do 90% mocy i więcej moc maksymalną byłoby na przykład 90%. Czasami jak ona jest zbyt duża, to takie coś możemy zrobić, żeby ją bierzemy trochę mocniejszą, ale jednak trochę zmniejszamy tą moc na potrzeby danej instalacji. Zdarza się takie rozwiązanie, ale nie moduluje mocą. To nie jest ta pompa, która moduluje mocą, że na przykład od 40% mocy przez 50, 60, 100% mocy wzrasta. Jeśli ktoś by chciał mieć inwerterową, to Kołton już od kilku lat testuje swoją drugą wersję pompy propanowej z sprężarką inwerterową. Ja już ją widziałem, myślę, 2 czy 3 lata temu u nich na fabryce mają swoją chłodnię. W tej chłodni testują, trenują, a raczej bym powiedział, próbują zamęczyć te swoje urządzenia w swojej chłodni, żeby wyciągnąć z nich jak najwięcej, więc urządzenia od nich wychodzące na pewno nie będą urządzeniami niedopieszczonymi. Ta nowa pompa z nową inwerterową sprężarką ma być w nowym roku, nie wiem jeszcze dokładnie kiedy. Widzieliśmy ją już na targach, widzieliśmy ją jako obudowę, widzieliśmy ją już w pracy właśnie w tej chłodni, ale mówię, jeszcze nie jest dostępna. Producent jak będzie gotowy, to na pewno nam będzie nas informował, będziemy wrzucimy ją do oferty, pewnie jakiś filmik również wrzucimy z tego nowego modelu. Wygląda bardzo podobnie, jest fajnie lakierowana, jest jeszcze taka wersja będzie z brązowym szczytem, bardzo eleganckie, wygląda to jeszcze ładniej mi się wydaje niż ta, oczywiście o gustach się nie dyskutuje, więc od nowego roku myślę, że i o tym temacie będziemy mogli porozmawiać. Chciałem pokazać tutaj, jaką mam automatykę, co przyjeżdża z pompą ciepła w standardowej wersji. To więc tutaj otwierając ten kartonik od Kołtona, mamy tutaj kilka elementów. Główny sterownik wykonawczy. Na tym sterowniku z długim kablem możemy uruchomić całą pompę, włączyć ją, zmienić nastawy wody użytkowej, mieszaczy, krzywej grzewczej. Wszystkie nastawy po prostu, które są realizowane właśnie tym sterownikiem. Ten sterownik nie jest regulatorem pokojowym, on nie służy do tego, nie ma czujnika temperatury, który by szczytał i można byłoby go powiesić w salonie. On jest jedynie po to, żeby właśnie wisiał przy pompie czy w okolicy pompy i służył do regulacji pracy pompy, wszystkich obiegów i ogrzewania w budynku. To jest bardzo fajne urządzenie firmy Tech, sygnowane oczywiście marką Kołton, ale to po prostu dlatego, że Kołton sporo tego bierze i Tech mu tą grafikę nakleja na swoje sterowniki. Wi-Fi, czyli moduł internetowy do zdalnej komunikacji. I go również wieszamy na ścianie, łączymy go kablem telefonicznym, jest tu rozgałęźnik, zasilacz do tego, więc to jest też również w kotłowni wisi. Tutaj schowam, jesteśmy na dworzu, więc troszkę może tutaj wiatr szumić, ale korzystając z okazji warto pokazać, co mamy w zestawie. W podstawowej wersji, bo można dobrać więcej rzeczy, ale to jest podstawowa wersja. Do tego dochodzi kabel komunikacyjny, do tego dochodzi komplet czujników.
Do bojlera, do bufora czujnik górny, dolny, do mieszaczy, no wszystkie te czujniki powinny starczyć. Czujnik temperatury, one są też fajne, bo są z długimi kablami. Czujnik temperatury zewnętrznej pogodowej jest wbudowany w obudowę pompy ciepła, czyli tutaj jego nie ma. Tak jak w kotłach na pellet jest tak często, że jest właśnie zewnętrzny na obudowie. Tutaj jest wbudowane w pompę ciepła, więc już nie wymaga. Pompa ciepła, wiadomo, stoi na dworzu, więc tam zbiera temperaturę. Główny kabel komunikacyjny między czujnikami i wszystkimi elementami niskotemperaturowymi, które się łączą ze sterownikiem wykonawczym, który jest zmontowany w pompie ciepła, to musimy połączyć tą jednostkę zewnętrzną z elementami wewnątrz budynku, to jest tym czujnikami. I ten właśnie kabel służy do tego, żeby te wszystkie kable połączyć z tym elementem zewnętrznym na pompie ciepła, która stoi na dworze w monobloku. Przy okazji Kołton daje nam zgłoszenie do uruchomienia urządzenia. Daje nam również tutaj kartę gwarancyjną do sterownika. Tutaj mamy kartę instrukcji obsługi do modułu internetowego i instrukcję obsługi całej automatyki do pompy ciepła. Myślę, że te elementy warto przejrzeć, żeby wiedzieć, jakie są podstawowe funkcje. No na pewno każdy z instalatorów to musi dokładnie przejrzeć. A użytkownik warto by było, żeby przejrzał, to przynajmniej będzie wiedział, jak bogatą ilość funkcji ten sterownik posiada, bo naprawdę sporo tego jest. Sterownik firmy Tech to jest polski producent, to jest jeden z lepszych w Polsce w mojej ocenie producentów, więc mam nadzieję, że nie będą z nim żadne problemy. Więc taki zestaw to jest to podstawowy, to dostajecie razem z pompą. Gdybyście chcieli rozwinąć, trochę więcej dostać, to w cenniku jest również na przykład można kupić grzałkę do zbiornika wody użytkowej CW, grzałkę do buforo 3, 6, 9 kW, automatykę, podłączenie elektryki wewnątrz. Jest tam jeszcze wiele fajnych elementów, które możecie kupić razem przy zamówieniu. Zwróćcie uwagę, co byście chcieli dobrać. Może coś Was zainteresuje, żeby potem nie było problemu, że instalator przyjedzie, będzie chciał montować, a będzie coś tam brakowało. Skrzynka elektryczna to polecam również, której tutaj nie ma, żeby ją dokupić, bo tam to po prostu pomaga w szybszym podłączeniu całego tutaj zestawu. Żeby to ładnie wyglądało, lepiej chodziło. A tak jak nie, to oczywiście każdy z instalatorów może samodzielnie ją wykonać na budowie. No tutaj jeśli chcemy zrobić coś szybko i ładnie, no to ta skrzynka na pewno pomoże. Bardzo dziękuję za to, że mogliśmy sobie tylko przedstawić. Zapraszamy do kontaktu No Limits Energy, Osielsko koło Bydgoszczy.